A gdzie ty idziesz?
Jak to?
Jeszcze jedna jest.
A.
Ty się ciesz, że to są ozdoby na choinkę, a nie hantle.
Kochani, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja właśnie odebrałem, no nie pierwsze ozdoby świąteczne, ale już ich troszeczkę mamy. Spędźcie ten dzień razem z nami, zapraszam.
No to ozdoby mamy odebrane. Teraz driver Patryk Strzała zabiera nas na wycieczkę tym parowozem.
Przemysław, ty mnie nie rozpraszaj. Tak nie lubię tej kamery w tym samochodzie, w ogóle w żadnym samochodzie. Nie ufam im, tak jak nie ufam sobie.
No ja tobie też nie ufam, więc generalnie znowu jestem zły na siebie, że zgodziłem się na to, żebyś prowadził samochód.
Przemysław, a co ja prowadzić samochodu nie umiem? Boże, nic nie widzę.
Uznam to za pytanie retoryczne.
Nic nie widzę, strasznie świeci.
Jaki mamy plan?
Jedziemy teraz do Arkadii oddać rzeczy z Zary. Kochani, ja cały czas liczę, że w tej Zarze coś się zmieni, ale te rzeczy są tak tragicznej jakości, są tak po prostu beznadziejne, że znowu całe zamówienie jedziemy oddać.
Tak, a co jest najgorsze, co mnie bardzo osobiście dotknęło, wkurzyło i wyprowadziło z równowagi, to jest to, że teraz Zara ma z... płatne zwroty.
Zara ma. Zara ma płatne zwroty.
Zara ma.
Bardzo dziwne to jest, ale no może to też dlatego, że ludzie tak jak my na potęgę zamawiają i potem oddają i oni mają pewnie tego świadomość, że te rzeczy są tragiczne i nikt ich po prostu nie chce. A tak jak jest płatny zwrot, ktoś sobie pomyśli, dobra, nie zwracam, już pochodzę w tym badziewiu.
No to jedziemy w takim razie i widzimy się później.
Bye!
I can feel it in my bones. Anything to have some more. Got me looking like a clown. Summer always let us down. Tell me I'll be what I eat. Can I do I got my needs? Close the curtain, kill the sound.
No i dojechaliśmy, jesteśmy już w Arkadii. Powiem wam, że naprawdę nie spodziewałem się tylu ludzi. Ciężko było znaleźć miejsce. No dobrze, tutaj za Przemysławem e, zamknąłeś?
Nie, no ty masz klucz.
Tutaj za Przemysławem co prawda miejsca są, ale tam wszędzie, no jest godzina czternasta.
Nawet nie, jest, jest przed, przed czternastą, po trzynastej, więc teoretycznie jest to taka godzina, że poranna zmiana jeszcze się nie skończyła, a popołudniowa się dopiero zaczyna, więc teoretycznie powinno być mało ludzi. A staliśmy w korku na trasie. Tutaj jak wjechaliśmy, to my sobie, o kurde, będzie problem z miejscem.
Dzieje się, wszyscy przyszli na zakupy.
No.
Jak zakupoholiku.
Wiesz co, no w szoku jestem, bo tak nagadałem na tą Zarę, a teraz znalazłem bardzo ładną kurteczkę, fajne wdzianko także. Próbowałem znaleźć to i namierzyć przez internet, bo my zawsze nie mierzymy, tylko zamawiamy wszystko przez internet, no ale to była ostatnia sztuka, więc trzeba było brać.
No niestety, niestety, ale faktycznie jest tak, jak Patryk mówi, że zazwyczaj te rzeczy, które są w sklepach, one są już takie znoszone.
Wymięte.
Tak, ja mam wrażenie czasami, że one są już znoszone, więc jak nam się coś podoba, przymierzymy, czy nam po prostu to pasuje i zamawiamy wszystko do domu i później jeszcze takiego dopasowujemy, czy e, faktycznie pasuje to do reszty stylizacji, które mamy.
Ty mówisz do mnie zakupoholik, a ty sobie nazamawiałeś ile teraz, bo ci się spodobało kilka rzeczy, więc wiesz.
Ale e, naprawdę te buty są fajne.
Bardzo. W ogóle bym nie powiedział, że to Zara.
Chodziłem ostatnio za butami i bardzo ciężko mi było znaleźć coś fajnego. I widziałem dzisiaj właśnie na stronie i e, stwierdziłem, że sobie przymierzę i faktycznie wyglądają fajnie. A no tak, i tak zamówiłem je do domu.
Ale i tak zamówiłeś je do domu.
<laughs> Zobaczcie, kochani, listopad dopiero się zaczął, a tu już święta pełną parą, ale powiem wam, że naprawdę wygląda to fajnie. Idziemy zobaczyć, czy jest coś w kolorze czarnym. No, ubrałeś się pod kolor dekoracji.
Zobacz jaki, zobacz jaki ładny, tylko taki smutny, jakby spał troszeczkę.
O, dziadek. Czekaj, czekaj, bo troszkę go nie widać. O, teraz.
O, jest też taki złoty. No ale niestety jakoś tego...
Co to jest, drewno? Czy to jest jakiś plastik?
Nie wiem, co to jest.
I ile one kosztują?
Pokażmy ceny. sto dwadzieścia złotych, jeden i drugi.
Ładne są, ale yy, no nie powalają. Tu są takie jelonki.
Z tamtej strony jest więcej czarnych. Te figurki są całkiem ładne i się tak nad nimi zastanawiam, aczkolwiek my już troszeczkę ich mamy i naprawdę wyglądają e, zdecydowanie lepiej.
Ale, ale myślałem, że będzie troszkę więcej tego i ładniejsze te rzeczy.
No może to jest dopiero początek. Pamiętaj, że my w zeszłym roku nakupowaliśmy tego wszystkiego tyle, że już nam się opatrzyły te rzeczy. U nas w tym roku niestety koloru czerwonego nie będzie, ale to jest chyba mój ulubiony świąteczny kolor. Zobaczcie, jak te dekoracje pięknie wyglądają. No czerwień w połączeniu z zielenią, czyli najbardziej klasycznie jak tylko się da. To jest chyba to, co lubię najbardziej. Przemysław z kolei okupuje strefę zieloną. Tobie się zieleń teraz zaczęła podobać.
Myślę, że to będzie kolor na przyszły rok.
No, zobaczymy. Ja chyba bym jednak wolał wrócić do czerwieni, chociaż ten zielony, nie wiem jak w naszym mieszkaniu by się zachowywał.
Ładnie wygląda.
Co tutaj mamy ładnego?
Ale wiesz co, musielibyśmy mieć wtedy śnieżoną choinkę, żeby te wszystkie ozdoby nie zginęły na zielonej.
Wiem.
Więc e, trzeba pomyśleć w przyszłym roku.
Przemysław, my mamy dopiero listopad tego roku, a ty już myślisz o kolejnej?
Bo to trzeba mieć plany dalekosiężne, nie można się ograniczać, wiesz, na tym, co będzie jutro, tylko trzeba planować, wiesz, hen hen.
Dobrze, ty zaplanuj nasz wieczór dzisiejszy, a nie. A tę figurkę możecie doskonale kojarzyć i pamiętać z zeszłego roku. Ona naprawdę robi niesamowite wrażenie.
Jak cenowo w ogóle w tym roku?
A nie wiem, nie sprawdzałem. Ta jest bezcenna, ale tutaj jest chyba cena. Ta figurka kosztuje dwieście złotych, czyli w sumie chyba bardzo podobnie jak w ubiegłym roku.
Drożej, chyba delikatnie, ale nie jakoś dużo.
Widzisz coś ciekawego do nas?
Nie no, już złoty, yy, wszystko mamy.
Ale poczekaj, jeszcze <laughs> chcę zobaczyć. Bardzo ładne są te konie na biegunach. Co prawda one nie pasują totalnie do naszego wystroju, ale sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, jakby ktoś szukał w takim stylu ozdób, to jest tutaj tego naprawdę dużo. Kochani, my właśnie wróciliśmy do domu i stwierdziliśmy, że na taką obiadokolację zrobimy sobie kopytka w sosie grzybowym. To będzie autorskie danie Przemysława. Powiedz nam o tym coś więcej.
Może nie tyle co autorskie, ale ja pamiętam właśnie z czasów dzieciństwa, młodości, u mnie kopytka właśnie się jadło w sosie grzybowo-śmietanowym, więc dzisiaj postanowiłem odświeżyć tą taką...
Wrócić pamięcią do dawnych chwil.
Dokładnie. Dokładnie, więc e, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo nigdy nie robiłem kopytek, nigdy nie robiłem tego sosu grzybowo-śmietanowego, więc e, mam nadzieję, że moi rodzice nie będą tego oglądać, bo mnie wydziedziczą <laughs> za to, co pewnie wyjdzie z tego dania.
Nie no, przestań. W ogóle zaraz pokażemy, co kupiliśmy. Gdzie są herbatki?
A myślę, że jeszcze są w reklamówce.
Ach, nie patrzcie, kochani, na ten bałagan, ale do nas cały czas coś przychodzi. Wezmę sobie te herbaty i wam pokażę gdzieś, gdzie jest w miarę porządek. Zobaczcie, to są herbatki, które kochamy, uwielbiamy, zawsze kupujemy w okresie przedświątecznym. No, z racji tego, że już od tygodnia są one dostępne w sklepach, wzięliśmy sobie te dwie. Pierwsza gwiazdka to jest moja ulubiona herbata, one pochodzą ze sklepu Five O'Clock, a tu wzięliśmy na spróbowanie mniejszą e, taką zieloną, to jest zielona herbata, zieloną herbatę dla Przemysława, choinkowa słodycz. Zobaczymy, jak ona smakuje, ale ta, ja ją tak oszczędzałem już teraz ostatnie tygodnie, ponieważ zostało mi jej bardzo mało.
Czego ty jęczysz znowu?
No nie mogę wytrzymać w tej kuchni, aż mnie dusi.
No, chciałeś się zabrać za gotowanie i co?
Przemysław tu jakąś taką starą skarpetą śmierdzi.
No, grzyby się gotują, no.
Ja nie dam rady tego zrobić. To jest tu?
Tak, w tym... Nie, w tym małym.
Nie.
Boże, tak wywietrzyłem mieszkanie, a tu jest po prostu mogiła.
Zobaczcie, tutaj gotują nam się grzyby.
Boże, fu! Nie dam rady tu wytrzymać.
Tutaj mamy ziemniaki, które ugotowałem wczoraj. Przygotowałem sobie wszystko wczoraj, aby o nich nie zapomnieć. I oczywiście Patryk co zrobił? Spakował wszystko z powrotem do szafki i mówi: pamiętasz o tym, że trzeba ugotować ziemniaki dzień wcześniej? Ja mówię, no przecież przygotowałem już wszystko. Mówi, a to po to były...
To wcale nie było tak, po prostu zadzwoniłem do mamy i powiedziałem, że będziemy robili na dniach kopytka.
Mhm.
Mama mówi, że pamiętajcie o tym, że dzień wcześniej trzeba ugotować ziemniaczki.
Tak, więc ja sobie wszystko przygotowałem, ty mi wszystko schowałeś, także taka jest...
Możemy tu jakiś um, odświeżacz powietrza e, położyć? Ja nie dam rady, Przemysław, w takich warunkach pracować.
Wiesz co, to ty po prostu zniknij tam, rozpakuj wszystkie rzeczy, bo tutaj się jeszcze walają e, buteleczki, e, także rozpakuj może zakupy, ja tutaj zacznę szykować wszystko.
Dobrze. Staram się, kochani, tutaj wytrzymać i wietrze mieszkanie, ale naprawdę nie jest lekko. Przemysław już odpalił, w, z menu wybrał kopytka w Thermomixie i...
Zazwyczaj zapominamy powiedzieć wam, jakie są składniki, bo też no nie każdy ma Thermomixa. E, a, przecież mo- bo pewnie wietrzysz.
Dlaczego tutaj wleciał komar?
E, a żeby każdy mógł sobie jakoś przygotować e, kopytka, podam wam przepis, jaki dokładnie jest. sto osiemdziesiąt gram mąki pszennej, pięćset gram ziemniaków ugotowanych, ostudzonych, pokrojonych na kawałki, dwie łyżki kaszy manny, jedno jajko, jedna łyżeczka soli i woda osolona do gotowania kopytek. Więc to jest przepis, jest mega prosty, więc jak nam on nie wyjdzie, to
Pokaż, co powinno wyjść. Kochani, ja dzisiaj liczę na efekt końcowy po prostu takich pysznych, pysznych kopytek.
zwłaszcza na ten boczek, który tutaj jest pokazany.
Nie no, boczku nie, ale byliśmy w, we wtorek we Wszystkich Świętych u mojej cioci. Moja ciocia zrobiła takie pyszne kopytka, że po prostu oszaleć można. I stwierdziliśmy, że musimy się nauczyć. W sensie, no, pan po mojej prawej musi się nauczyć.
Tak, gdybyśmy nie, gdybym ja nie zaczął gotować grzybów, to pewnie te kulinarne rewolucje byłyby z Patrykiem, a teraz, a teraz...
No właśnie, a zaczadziłeś nam cztery kąty i po prostu ja tutaj nie wytrzymuję.
Someone always let us down. Uh, I can tell you you're a dancer, throwing your hands in the air that you answer. When I ask you if you want it, you're a panther. I'm a little too for a boy, you a trans girl. I put on left, right, it just says cancer. I can go change if you want to. I mean no, I mean no things that you don't though. I won't put a foot on the floor unless I am sure. You just jump head first, hope for an encore. Oh, look, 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 girl. I can pay for dinner, it's my turn. I can feel it in my bones. I can feel it in my bones. Anything to have some more.
A miał to być taki prosty przepis i co tutaj, Przemysław, się zadziało? Może ja zrobię zbliżenie na twoje
Może nie, ja nie wiem, o co chodzi.
ciasto. Przemysław, to w ogóle nie wygląda jak ciasto.
Nie? Ten przepis jest jakiś do dupy, bo to wygląda jak kupa.
Kupa kota.
Ej, no zobacz, no co to wyszło?
Może czegoś nie dodałeś? Dodałeś, nie wiem, proszek do pieczenia albo coś?
Nie, no nie trzeba. Obficie oprószona mąką.
<laughs> Nie chcę być niemiły, ale mi się wydaje, że my dzisiaj tych kopytek, Przemysław, nie zjemy. Patrząc na twoje granie na tym cieście, to ja nie wiem, co to będzie. Proszę zabrać ode mnie te brudne ręce. Taką miałem ochotę zjeść. A tu ani kopytek, ani porządnego obiadu. Może zamówię coś po prostu.
No chyba trzeba będzie zamówić.
Co, kochani, myślicie? Uda się Przemysławowi, czy, czy mam coś zamawiać?
Potrzebuję teraz cię, żebyś wyciągnął garnek, wstawił wodę i zaczął ją gotować. Spróbujemy to.
Się robi. Ja tak w międzyczasie jeszcze wam pokażę tę kurtkę, którą sobie dzisiaj kupiłem. To jest ponoć sto procent wełny. Ta kurteczka jest naprawdę bardzo cienka. Nie wiem tak naprawdę, kiedy bym ją założył, kiedy bym w niej chodził, bo ja bardzo lubię, jak jest mi ciepło, ale jej kolor i wykonanie jest naprawdę... No, wygląda to elegancko, z klasą, dobre jakościowo, dobra jakościowo rzecz, ale ona kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i się tak zastanawiam, czy warto, żebym sobie ją zostawił, ponieważ ani to jest na wiosnę, ani na jesień, chyba że tak pomiędzy latem a jesienią, jak się robią takie chłodniejsze wieczory, wtedy sobie to założyć. Przemysław mi mówi, żebym to zostawił, także jeszcze się namyślę i no dam wam na pewno znać. Pierwsza porcja kopytek jest. Może one nie wyglądają najapetyczniej, ale są naprawdę przepyszne, Przemysław.
Tak, no wyglądają, jakby przebiegły te kopytka konkretny maraton. Umordowałem się przy nich po prostu niesamowicie i zaliczam to jedno z najbardziej znienawidzonych przeze mnie dań. Nigdy więcej tego nie powtórzę, nie dam się namówić.
Przemysław? Zobaczcie jego minę, on jest tak wkurzony. Przemysława rzadko można widzieć w takim stanie, ale on jakby mógł, to by rzucił tym wszystkim i wyszedł w cholerę z mieszkania na siłownię, prawda?
Tak, i chyba dzisiaj pójdę.
Dzisiaj na pewno, Przemysław, nie pójdziesz, jutro rano z samego rana e, masz trening, także jeszcze chwila przed tobą i usiądziemy zjeść. Już jak będziemy jedli, to będzie naprawdę dobrze.
Kochani, i to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy za to, że byliście z nami. Mam nadzieję, że taki bardzo luźny vlog się Wam spodoba. My jesteśmy już po kopytkach, najedliśmy się bardzo. Wyszły one naprawdę przepyszne, chociaż tak jak wspominałem wcześniej, ten ich wygląd nie jest do końca taki, jak powinien być. Przemysław powiedział mi, że to jest ostatni, pierwszy i ostatni raz, kiedy kopytka robi, także niestety muszę zapamiętać ten smak na długo. A ja się z Wami żegnam, bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że byliście z nami. Koniecznie zostawcie subskrypcję i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa!